Podcast z duszą. Wielki Post, dzień siódmy. Święty Ludwik Maria Grignion de Montfort. Doskonałość Ojcze Nasz. Ojcze Nasz, czyli modlitwa Pańska, zawdzięcza swoją doskonałość autorowi, który nie jest człowiekiem czy aniołem, ale królem aniołów i ludzi, Jezusem Chrystusem. Konieczne było, jak mówi święty Cyprian, żeby ten, który przyszedł, aby rozlać w nas życie łaski, jako Zbawiciel, nauczył nas modlić się tak jak On, Mistrz, sam się modlił. Mądrość tego Mistrza wyraźnie objawia się w porządku, delikatności, sile i przejrzystości tej boskiej modlitwy. Jest ona krótka, ale bogata w pouczenia, zrozumiała dla ludzi prostych i pełna tajemnic dla uczonych. Ojcze Nasz zawiera w sobie wszystkie nasze powinności względem Boga, wszelkie sprawiedliwe uczynki, prośby o wszystkie nasze potrzeby duchowe i cielesne. Znajdziemy w niej, jak mówi święty Tertulian, skrót Ewangelii. Przewyższa ona, jak mówi Tomasz a Kempis, wszystkie pragnienia świętych. Mieści w sobie w skróconej wersji wszystkie piękne słowa psalmów i kantyków. Zawiera prośby o wszystko, co jest nam niezbędne do życia. Oddaje chwałę Bogu w sposób doskonały. Unosi duszę z ziemi do nieba i łączy ją ściśle z Bogiem. Święty Jan Chryzostom mówi, że ten, kto się nie modli tak, jak modlił się i nauczył nas się modlić boski mistrz, nie jest jego uczniem. Bóg Ojciec niechętnie słucha modlitw, które ułożył ludzki rozum. Wysłuchuje zaś tych, których nauczył nas Jego Syn. Musimy odmawiać modlitwę pańską, mając pewność, że wiekuisty Ojciec jej wysłucha, ponieważ jest modlitwą Jego Syna, którego zawsze wysłuchuje i którego jesteśmy członkami. Bo jakże mógłby nasz dobry Ojciec nie wysłuchać prośby opartej na zasługach i zaleceniach tak zacnego Syna i przez Niego samego ułożonej? Święty Augustyn zapewnia, że właściwe odmówienie Ojcze Nasz uwalnia nas od grzechów powszednich. Sprawiedliwy upada siedem razy dziennie. Modlitwa Pańska zawiera siedem próśb, dzięki którym można się zabezpieczyć od tych upadków i wzmocnić przeciwko nieprzyjaciołom.
Jest krótka i prosta, abyśmy odmawiając ją często i pobożnie, mogli otrzymać przez nią szybką pomoc w naszych słabościach. Nawróćcie się więc, dusze pobożne, zaniedbujące modlitwę, którą sam Syn Boży ułożył i zalecił wszystkim wierzącym. Wy, którzy uznajecie jedynie modlitwy ułożone przez ludzi, jak gdyby człowiek wiedział lepiej niż Jezus Chrystus, w jaki sposób mamy się modlić. Wy chcecie dowiedzieć się, jak się modlić i chwalić Boga z książek napisanych przez ludzi. Jakbyście wstydzili się posługiwać modlitwą, której Jego Syn nas nauczył. Przekonujecie siebie, że modlitwy zawarte w książkach są dla uczonych i bogatych, a różaniec jest jedynie dla kobiet, dzieci i prostego ludu, jak gdyby hymny pochwalnej modlitwy, które czytacie, były przyjemniejsze Bogu niż modlitwa pańska. Niechęć do modlitwy pańskiej, ułożonej i pozostawionej nam przez samego Jezusa Chrystusa i zastępowanie jej modlitwami ułożonymi przez ludzi może zrodzić bardzo niebezpieczną pokusę. Nie znaczy to, że mamy odrzucać modlitwy ułożone przez świętych dla zachęcenia wiernych do oddawania czci Bogu. Nie możemy jednak stawiać ich ponad modlitwę, która wyszła z ust wcielonej mądrości, i gardzić źródłem. Nie można, biegnąc za strumieniem, gardzić czystą wodą i pić mętną. Różaniec złożony z modlitwy pańskiej i pozdrowienia anielskiego jest bowiem czystą i wieczystą rzeką, która wypływa ze źródła łaski, podczas gdy inne modlitwy, których szukamy w książkach, są jedynie jej małymi odnogami. Szczęśliwy ten, kto odmawiając modlitwę pańską, rozważa dokładnie każde jej słowo. Znajduje tam wszystko, czego potrzebuje, wszystko, czego może pragnąć. Kiedy odmawiamy tę piękną modlitwę, od razu poruszamy serce Boga, wzywając Go słodkim słowem Ojcze. Ojcze nasz, najbardziej czuły ze wszystkich ojców, ukazujący swą wszechmoc w dziele stworzenia, godny podziwu w jego podtrzymywaniu, tak łaskawy w swojej opatrzności i nieskończenie dobry w swoim odkupieniu. Bóg jest naszym Ojcem, jesteśmy wszyscy braćmi, niebo jest naszą ojczyzną i naszym dziedzictwem. Czy nie powinno nas to zachęcać do miłości względem Boga, miłości do bliźniego oraz do oderwania się od wszystkich rzeczy ziemskich? Kochajmy więc takiego Ojca i mówmy Mu tysiące tysięcy razy.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, Ty, który napełniasz niebo i ziemię swoim istnieniem, Ty, który jesteś wszechobecny, Ty, który jesteś obecny w świętych poprzez swoją chwałę, wskazanych przez swoją sprawiedliwość, w sprawiedliwych przez swoją łaskę, w grzesznikach przez swoją cierpliwość, która ich znosi. Spraw, abyśmy zawsze pamiętali o naszym niebiańskim pochodzeniu, abyśmy zawsze żyli jak Twoje prawdziwe dzieci, abyśmy ciągle dążyli jedynie do Ciebie i pragnęli tego ze wszystkich sił. Święć się imię Twoje. Imię Boga jest święte i straszliwe, mówi prorok król, a niebo według Izajasza rozbrzmiewa chwałą Bożą, którą wyśpiewują serafini Panu, Bogu zastępów. Prosimy w tym miejscu, żeby cała ziemia poznała i uwielbiała przymioty Boga tak wielkiego i świętego, żeby był znany, kochany, wielbiony przez wszystkich pogan, Turków, Żydów, barbarzyńców, żeby wszyscy ludzie służyli Mu i wielbili Go z żywą wiarą, niezachwianą nadzieją, żarliwą miłością, żeby wyrzekli się wszystkich swoich grzechów, słowem, żeby wszyscy ludzie byli święci, ponieważ On sam jest święty. Przyjdź królestwo Twoje, to znaczy, żebyś w czasie naszego życia rządził w naszych duszach poprzez swoją łaskę, żebyśmy zasłużyli po śmierci na uczestnictwo w Twoim królestwie, które jest najwyższą, wieczną szczęśliwością, w które wierzymy, w którym mamy nadzieję i na które czekamy. Ta szczęśliwość jest nam obiecana poprzez dobroć Ojca, nabyta poprzez zasługi Syna i objawiona przez światło Ducha Świętego. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Z pewnością nic nie może się skryć przed zrządzeniem opatrzności, która wszystko przewidziała, wszystko ustaliła od początku. Żadna przeszkoda nie oddala jej od celu, który sobie założyła. Kiedy prosimy Boga, żeby stała się Jego wola, to nie dlatego, jak twierdził Tertulian, że się boimy albo że ktoś może skutecznie przeciwstawić się realizacji Jego zamiarów, ale dlatego, żebyśmy pokornie przyjęli to, co spodobało Mu się zaplanować dla nas. Żebyśmy realizowali zawsze i we wszystkim Jego świętą wolę, objawioną nam w przykazaniach z tak wielką żarliwością, miłością i stałością, z jaką aniołowie i błogosławieni są Mu posłuszni w niebie.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Jezus Chrystus uczy nas, żebyśmy prosili o wszystko, co jest nam niezbędne do życia cielesnego i do życia duchowego. Przez te słowa modlitwy pańskiej pokornie uznajemy naszą nędzę i składamy hołd opatrzności, wyrażając naszą wiarę w to, że z jej dobroci otrzymamy wszystkie dobra doczesne. Chleb oznacza to, co jest niezbędne do życia. Nie ma tu miejsca na zbytek. O ten chleb prosimy dzisiaj, to znaczy ograniczamy do teraźniejszości wszystkie nasze troski. Jutro powierzamy opatrzności. Prosimy o chleb na każdy dzień, wyznając w ten sposób, że nasze potrzeby wymagają zaspokojenia każdego dnia na nowo i wskazując na związane z tym nasze nieustanne uzależnienie od Bożej opieki i pomocy. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nasze grzechy, jak mówi święty Augustyn i Tertulian, są jak długi, które zaciągamy wobec Boga i Jego sprawiedliwość będzie wymagała ich spłaty co do ostatniego grosza. Wszyscy je mamy, ale niezależnie od ilości naszych nieprawości, zbliżmy się do Boga z zaufaniem i powiedzmy Mu z prawdziwą skruchą: Ojcze nasz, który jesteś w niebie, przebacz grzechy naszego serca i naszych warg, grzechy uczynków i zaniedbania, które czynią nas nieskończenie winnymi w oczach Twojej sprawiedliwości. A ponieważ jesteś Ojcem łagodnym i miłosiernym, a my jesteśmy Twoimi dziećmi, my też przebaczamy przez posłuszeństwo i z miłości do Ciebie naszym winowajcom. I nie dozwól, abyśmy z powodu naszej niewierności względem Twojej łaski ulegali pokusom świata, szatana i ciała. Ale nas zbaw ode złego, którym jest grzech, od kary doczesnej i kary wiecznej, na którą zasłużyliśmy. Amen. Niech tak się stanie. Słowa wielkiego pocieszenia, które są, jak mówi święty Hieronim, jakby pieczęcią, którą Bóg stawia na końcu naszych próśb, zapewniając, że nas wysłuchał, jak gdyby On sam nam odpowiedział: Amen. Niech się stanie, o co prosiliście. Już to otrzymaliście. To właśnie oznacza słowo Amen. Fragment pochodzi z książki Przedziwny sekret Różańca Świętego, świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort, wydanej przez wydawnictwo Esprit. Więcej informacji na w w w kropka esprit kropka com kropka p l.